Chciałem zaprezentować nas jako ThermoWhite Polska izolację bez kompromisu. Robimy izolację pod wylewki betonowe, anhydrytowe, robimy izolację płaskich dachów, izolację basenów. E, taką innowacyjną metodą, którą oczywiście jak ktoś już wchodzi tutaj na ten kanał, na te filmiki, to wie. No i Marcina, który w takich domach inteligentnych, domach ekologicznych, domach z pompami ciepła i rekuperacjami i z nowymi technologiami, czyli pracujący dla właścicieli domów, którzy zwracają na to uwagę, pracuje. Marcina chciałem to zaprezentować, który nas tu ściągnął na tą robotę. Dajesz jeszcze raz.
Teraz ja? Dobra. Cześć, jestem Marcin, e, firma Włoch, grupa inżynieryjna Piotrków Trybunalski.
A jak was na internecie znaleźć?
E, e, w w w kropka zimnociepło kropka p l.
W W W tam? Aha, no masz na, na tym, no rzeczywiście jest.
Widzimy, mamy chyba na plecach.
Okej.
E, dokładnie tak jak wspomniałeś.
Zimnociepło kropka p l, bardzo ładnie.
No, dziękuję. Zajmujemy się w tym domu, tak jak wspomniałeś, rekuperacją, e, instalacjami wodno-kanalizacyjnymi, jak również ogrzewaniem, jakby dwojako to rozumiejąc, ogrzewaniem, pod, mówię tutaj o ogrzewaniu podłogowym i całej instalacji ogrzewania podłogowego, dokładnie, jak również y, montażu instalacji pompy ciepła Viessmann Vitocal dwieście dwadzieścia dwa S.
Które będzie leżało na Thermowhite naszym?
Warto wspomnieć o domu, w którym się znajdujemy. Dom wykonany jest w całości z drewna. Jest to świerk finlandzki, zresztą cały ten dom został przygotowany w Finlandii, został z tej Finlandii tutaj przywieziony, został przez polską firmę tutaj poskładany. Jest to wykonawca, który zajmuje się takimi domami kompleksowo. Jakby wszystko tu jest z drewna, łącznie z dachem, no oczywiście nie ma dachówki drewnianej, tylko jest ceramiczna, natomiast nawet ocieplenie poddasza jest wykonane z takiej nawiewowej, nie wiem, takich trocin. I to jest warstwa około czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów. Jak to się stało? Generalnie jesteśmy partnerem handlowym Viessmanna od dziewięćdziesiątego siódmego roku i zajmujemy się właściwie sprzedażą i montażem tylko i wyłącznie produktów Viessmanna. Jesteśmy również ich serwisem. Klient trafił do nas w ciekawy sposób, bo znalazł nas, będąc w Piotrkowie Trybunalskim. Sam jest posiadaczem w swoim innym domu kotła gazowego Viessmanna, z którego był bardzo zadowolony. Natomiast w projekcie oryginalnym, budowlanym, który został stworzony na potrzeby tego domu, oczywiście to jest projekt indywidualny, widnieje pompa ciepła konkurencji, <laughs> a nie moja. Natomiast nie, nie będziemy mówić, nie, nie, ale dobra firma, nie mogę powiedzieć, że nie.
Czyli kogo? Możemy? Nie, dobra.
Natomiast zarówno klient, nie musiałem go szczerze mówiąc wybitnie przekonywać do pompy ciepła Viessmann, bo był takim zainteresowany. Przyszedł do nas tak naprawdę z, z, z precyzyjnym oczekiwaniem, z precyzyjnym oczekiwaniem to, czego by chciał.
My dobraliśmy mu pompę.
Czyli świadomy klient wie, o co chodzi.
Dokładnie.
Yy, nie.
Chociaż, chociaż, chociaż szczerze mówiąc, klient wahał się między również instalacją gazową, gazu płynnego. Ja myślę, że jakby odwiodłem go od tego pomysłu skutecznie, zresztą tego przykładem jest to, co, co już przygotowaliśmy pod pompę ciepła. E, jakby myślę, że no taka jest, taka jest przyszłość, to, to po prostu zostanie, nie?
Dobra, muszę zadać te pytanie, dlaczego nas tutaj zaprosiłeś, czyli yy, ThermoWhite Polska, izolację bez kompromisu. Dlaczego? Jakie są powody tego? Ja nie mówię, że ogólnie, to nie mi chodzi nawet o ten, tylko ten dom. Dlaczego tutaj pomyślałeś, że kurde, no to...
Ten, ten dom, przede wszystkim z kilku względów. Jest to dom, który między innymi posiada również część spa, na której znajduje się basen do, do pływania rekreacyjnego, sportowego z przeciwprądem. Znajdują się dwie sauny, prysznic i przede wszystkim dość skomplikowana wentylacja basenowa wraz z osuszaczem. Kolejny...
Czyli te instalacje, te instalacje, które po prostu są, jest ich dużo i są skomplikowane.
Tak. Jest ich bardzo dużo, są skomplikowane.
Nie lecą pod sufitem. I zaraz to pokażemy, że nie lecą.
Dokładnie nie. Oczywiście część leci, wentylacja, między innymi instalacja elektryczna również, ale mnóstwo instalacji elektrycznej. To będzie dom również inteligentny, ma głośniki, nie wiem, alarm i inne rzeczy. Sterowanie oczywiście każdym pokojem, jeśli chodzi o temperaturę osobno, więc jakby tych instalacji na ziemi pojawiło nam się mnóstwo. Kolejną przyczyną, jakby problem, znaczy przyczyną, problemem, ciekawostką w tym domu jest to, że tutaj w tym domu nie ma żadnej bruzdy. Czyli cała instalacja tak naprawdę, jeśli chodzi o, o, o wodno-kanalizacyjną, leży na wierzchu i w przyszłości, znaczy w przyszłości, generalnie według projektu zostanie ona obudowana, podejścia pod, pod umywalki, pod, nie wiem, pralkę, jakby hydraulik wkuwa w, w ścianę, ewentualnie w podłogę tam, gdzie trzeba.
No tak.
Natomiast tutaj instalację możemy poprowadzić tylko i po podłodze, natomiast jakby wszystkie podejścia pod każdy punkt idą po prostu po ścianie, bez, bez, bez.
No dobra, ale my jesteśmy tutaj na podłodze, czyli jesteśmy pod wylewką betonową, ogrzewanie podłogowe ty,
Ale my jesteśmy na poziomie gruntu. Tak, ja, ogrzewanie podłogowe, dokładnie.
na płycie montażowej Viessmanna trzy centymetrowej, spinki.
Viessmanna trzy centymetrowej.
Chociaż od razu mówię, że Thermowhite'a większość zleceń, które robimy, robimy już bez tej płyty montażowej, dlatego że spinki bezpośrednio są wkładane przez folię do, do, do naszego. Mamy wylewkę, ty, znowu my i w nas ty. <laughs> Nieważne jak to zabrzmi.
Zabrzmiało to dziwnie, ale
Ale rzeczywiście, czyli ty to znaczy ogrzewanie podłogowe, instalacja ogrzewania podłogowego wodna I później nasz ThermoWhite i w tym warstwie tego Thermowhite'u wszystkie instalacje, które Ty pomontowałeś i elektrycy.
Tak. Dokładnie. Dokładnie tak.
Czyli, dobra.
Dokładnie tak. Czyli woda, ciepła, zimna, cyrkulacja, zasilania, yy, rozdzielacz ogrzewania podłogi.
No i dobra, i dlaczego my? Bo od razu mówię, że myśmy się tutaj poznali, tak? To nie jest tak, że tam myśmy się znali, chodźmy tu, róbmy razem.
Dokładnie.
My w zasadzie pierwszy raz teraz dłużej rozmawiamy, nam się trafiło, nie?
Staram się generalnie, znaczy inaczej, była jedna, byłem kiedyś na jednej, yy, mieliśmy jeden dom, robiliśmy, który klient kupił w stanie takim, yy, w stanie nie do końca, jakby kupił, bo ten dom był częściowo wykonany. On go kupił, nie był gotowy, natomiast sporo, to był taki stan surowy, powiedzmy, że zamknięty i yy, poddasze ocieplone było nie Thermowhite'em, natomiast styrobetonem. Pomijając fakt, że po prostu dał nam się niewiarygodnie we znaki, bo klient zażyczył sobie montaż rekuperacji, natomiast nie, pod, nie chciał podwieszać sufitów, więc naprawdę, żeby to położyć, wymaga, jakby odwrotna kolejność powinna być. Najpierw my powinniśmy położyć rekuperację i to zostać powinno zostać. Natomiast wcześniejszy inwestor, który był jakby tutaj chciał ten dom, który stawiał ten dom początkowo, jakby nie chciał mieć rekuperacji, więc wyrównał to sobie, ocieplił styrobetonem. Generalnie uznałem, no, ja ocieplił.
Ocieplił styrobetonem, ja się tu wtrącę oczywiście, bo będę lokował produkt. No styrobeton wiadomo, żaden, nie ma, nie ma styrobetonu z dokumentacją, oznaczeniem C E jako materiał izolacyjny.
Nie, wyrównał, może tak bym powiedział.
No może jak, jakiś tam jest może w Polsce, ale ma lambdę zero przecinek zero osiem, nie wiem.
Okej. To znaczy, jakby, jakby sam, wtedy to już było kilka lat temu, sam zamysł wydał mi się w ogóle bardzo fajny.
No.
Czyli sypki beton, czy tam sypki styropian do wyrównania w ogóle jakby e, całej posadzki. To jest raz. Natomiast jakby patrząc na ten dom, kiedy sobie tutaj popatrzyłem na tą mnogość instalacji, która znajduje się nie tylko mojej, ale również elektryków na ziemi, stwierdziłem, że układanie styropianu po pierwsze zajęłoby wieki, po drugie byłoby wykonane w sposób naprawdę kiepski, ponieważ wymagałoby przeogromnej ilości pracy, żeby to choć w jakimkolwiek stopniu ułożyć tak przyzwoicie, nazwałbym to.
Mhm.
A co najważniejsze w dzisiejszych czasach, to czasu. Tak naprawdę jakby analizując sobie tutaj wszystkie za i przeciw, to położenie Thermowhite'u jest tańsze.
Mhm. A interesowałeś się tym, że to jest materiał izolacyjny z jakąś dokumentacją, że owszem, ma granulki styropianu i podobnie wygląda jak styrobeton, ale czy to, to cię gdzieś w internecie patrzyłeś?
Jasne.
Czy, czy wymaga tego jakby ta budowa i ten inwestor, żeby to tutaj było tak jak należy zrobione? Czy tam gdzieś patrzyłeś w internecie, czy gdzieś widziałeś takie rzeczy?
To znaczy, to znaczy sytuacja wygląda następująco. Ja obserwowałem Was już jakiś tam czas temu, widziałem kilka filmików, zarówno Waszych, jak i tam zagranicznych, opartych o Waszą technologię. Owszem, wszedłem na Waszą stronę, poczytałem sobie o współczynnikach, poczytałem sobie o, o, o dokumentacji, jakby co ten ThermoWhite ma i czym może się, że tak powiem, pochwalić. Natomiast jakby Jakby ja Was tak naprawdę poleciłem inwestorowi. To jest inwestor, który naprawdę wymaga. Dom jest domem ciekawym, który na pewno no, no, warto to zrobić po prostu dobrze. Nie?
Mhm.
Wiem, że ThermoWhite będzie super rozwiązaniem do tego, żeby to w, w, w fajny sposób po prostu, no, szczelnie po prostu położyć. Ja robiąc sporo domów w swojej, że tak powiem, karierze, wiem, jak wygląda układanie styropianu. Jest to po prostu, jest to mordęga.
No ale jakby chcę to też skwitować oczywiście, no bo ja muszę się odezwać, reklamując też mój produkt. Jakbyśmy luźno nie rozmawiali, jest to filmik reklamowy i Twojej firmy z Twoim doświadczeniem i naszej firmy już w Polsce z czteroletnim doświadczeniem, a w całej Europie już kilkunastoletnie. Więc muszę powiedzieć, że no tak naprawdę korzystacie z innej technologii. Mhm. Nie są to, żeby tutaj, to nie są płyty styropianowe, to nie są płyty zgrzewane w fabryce po prostu termicznie, czyli granulki styropianu termicznie złączone. To jest inna technologia, bo ludzie często do nas dzwonią i mówią, wie pan co, no, czym to się różni od te, styropianu? No, no w zasadzie wszystkim, bo tak naprawdę to jest inna technologia. Ja chciałem właśnie zapytać, chciałem się ciebie zapytać o to, żebyśmy pokazali teraz, co tu zrobiłeś.
Co zrobiłem?
Co tu zrobiłeś w domu, co zrobiłeś w tym domu, jakie zostały zastosowane technologie i na jakie napotkałeś problemy, co się schrzaniło, a co poszło dobrze.
No znaczy, oczywiście największym...
Od, do właściciela nie będziemy, że co się schrzaniło, nie, nie.
No nie, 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 to nie o to chodzi. Oczywiście największe problemy na budowie zawsze są takie, że e, jakby inny wykonawca się nie wyrabia ze swoimi, e, swoimi pracami. Nie, nie będę zwalał na nikogo, ale w międzyczasie było kilka istot, znaczy istotnych, nieistotnych przeróbek było sporo, ze względu na fakt, że zmieniał się między innymi plan y, tego, co tutaj faktycznie ma być.
To czekaj, zrobimy migawkę lekko, tylko już pokażemy, z czym się tutaj zaczęło mierzyć, tak? To jest dobra i lecimy dalej. To jest taka na razie próbka tego, nie?
Mniej więcej, mniej więcej w tym miejscu miała być wyspa, która tak naprawdę trzy dni temu okazało się, że ma jej nie być. Więc zostało, musiało zostać zlikwidowane podejście kanalizacji wody, zostało, musiało zostać przeniesione na, na ścianę. I tyle, jeśli chodzi o, o takie przeciwności większe. Większych przeciwności nie było, szczerze mówiąc.
To co, idziemy do serca, twojego serca, domu.
Możemy iść. No generalnie tu mamy kotłownię, czyli takie jakby naszą, naszą, że tak powiem, yy, część, jak również i rekuperatorownię. Jak to wygląda? Tu jest szafa rozdzielcza, to nie moje. <laughs> Mamy rekuperator D X pięć Wasco już wiszący tak naprawdę praktycznie w stu procentach.
Wasco D X pięć.
Tutaj pod rekuperatorium znajduje nam się, znajduje się jeden rozdzielacz ogrzewania podłogowego wraz z podciągniętymi e, przewodami do, do, do regulatorów, e, do siłowników. Wszystkie komponenty, których my używamy, to są e, komponenty Viessmanna. Skrzynki rozdzielaczowe, e, jakby rozdzielacze z kwasówki.
Czyli rozdzielacze do podłogówki, yy, wszystko.
Dokładnie. Wszystko jest, wszystko pochodzi od Viessmanna, dokładnie.
I co, drogo?
Nie. Znaczy i tak i nie, zależy jak na to patrzeć. Jeśli chodzi o jakość, to, to myślę, że nie drogo, naprawdę nie drogo.
No dobra, to
Porównując ceny naprawdę z, z hurtowniami, to e, naprawdę nie jest drogo. Poza tym mamy sprawdzony produkt bardzo dobrej jakości.
chodź pokaż te ładne rozdzielacze z nierdzewki.
Wiesz co, wolałbym drugi tamten, bo, bo tam jest trochę, to jest blacha trochę przygięta, no się wymienić.
Aha, dobra, to chodźmy. A tam blacha przygięta, to już wymienię.
Przecież mi elektryk wygiął chyba.
Będziesz teraz musiał, bo już jest na filmie, no to...
No, co zrobił.
Nie schowa się, bo kręcimy film, że blachę wygięli elektrycy.
Tu, y, tu mamy, y, tutaj mamy przygotowane podejścia pod, y, pod pompę ciepła.
Aha, chodź zobacz jeszcze dalej. Mhm.
Pompa ciepła będzie stała w rogu. Będzie znajdował się również bufor dwustulitrowy i dwie grupy z dwoma mieszaczami. Dlaczego z dwoma mieszaczami? Jakby cały dom będzie się opierał o ogrzewanie podłogowe, natomiast będziemy oczekiwali dwóch różnych temperatur na zasilaniu, ze względu na fakt, iż klient może jakby oczekiwać dwóch rzeczy. W części basenowej albo temperatury znacznie wyższej do korzystania z basenu, ewentualnie może być taka sytuacja, że klient nie będzie korzystał z basenu i części spa przez dłuższy okres czasu. Więc żeby zredukować tą temperaturę i energię, dokładnie potrzebne są nam dwie grupy pompowe z mieszaczami, żeby one sobie tutaj można było płynnie e, tą temperaturę sobie wyregulować.
I energię, i prąd, i pieniądze.
Woda w tym
To jeszcze raz, pompa ciepła jak, jaka będzie?
będzie to Vitocal dwieście dwadzieścia dwa S z zintegrowanym zasobnikiem ciepłej wody użytkowej dwieście dwadzieścia litrów, e, szesnaście kilowatów.
Okej.
Mamy tutaj wodę, pochodzi z, z ujęcia własnego. W drugim budynku znajduje się hydroforownia wraz ze stacją uzdatniania wody z miękczaczem, z miękczaczem i odżelaziaczem. Yy, więc tak naprawdę wchodzi nam tutaj już woda gotowa.
Mhm, mhm. Okej. Dobra, to chodźmy, kurczę, zobaczymy, e, zobaczymy resztę. Przejdziemy się, przespacerujemy chwilę, będzie nasze plecy widać. Pójdziemy do chłopaków, nie wiem, czy oni jeszcze tam robią teraz Thermowhite'a, mają, mają chwilę przerwy, to nie hałasują. Nie, nie hałasują, nie przeklinają.
O, moja kurtka jeszcze została, zobacz.
Eee, zobaczcie, e, tutaj mamy, no tutaj się tworzy łazienka, w zasadzie dwie łazienki, czy pokój kąpielowy.
Tak, dokładnie. Yy,
Zobaczcie, co się dzieje, na, e, jeśli chodzi o ilość instalacji. O czym rozmawiamy, jeśli mamy tutaj wycinać styropian, czy robić inną metodą izolację, nie? Jeśli ktoś by chciał być jeszcze partnerem Thermowhite'a w Polsce, zostały województwa warmińsko-mazurskie, podlaskie i lubelskie. Zapraszamy, w resztach części Polski są już samodzielni partnerzy i mamy kupę roboty. Także przepraszam, jak nie odpisujemy też na wszystko, nie?
Pod filmem będą dane nasze, naszych firm. Będziecie mogli skorzystać, zaznajomić się, zadzwonić do nas, porozmawiać. Zapraszam, bo chciałem pokazać jeszcze, co dalej robisz, jeśli chodzi o instalację. Sauna, nie sauna, z czym tu lecisz, z tymi instalacjami. Bo my tylko je przykrywamy, mamy prostą robotę, ty masz skomplikowaną robotę.
Yy, jeśli chodzi o kwestię sauny, to muszę szczerze powiedzieć, że to nie jest moja robota. <laughs> Nie ja się tym zajmuję, yy, gdyż nie jestem po prostu specjalistą.
<laughs> Od razu.
Yy, jakby jest firma, która się tym zajmuje, zjadła na tym zęby i się tym zajmuje.
Rozumiem.
Yy, I tyle.
Okej. No ale idziemy, idziemy śladem instalacji, czyli
Tak, cała instalacja została wykonana na dystansach.
co jest twoje? Powiedz, co jest twoje.
To jest moje, wszystko to szare, to, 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 to.
Co jest twoje? Czy robiąc rekuperację tutaj na górze, czyli tych instalacji nie mamy na dole twoich rekuperacyjnych, a my często na budowach mamy, przykrywamy je w domach jednorodzinnych.
Mhm.
Czy musiałeś z gośćmi współpracować tam na górze?
Warto robić to w taki sposób, żeby robić to mądrze, żeby jeden drugiemu pracy nie dokładał i jeden drugiemu po prostu pomógł.
No dobra, nie ma tutaj chłopaków od izolacji z góry, bo byśmy może z nimi też pogadali. Chodźmy dalej w stronę, gdzie już jest nasz ThermoWhite, już po części jest położony. Czyli tutaj już tych instalacji nie widać.
To już jest zasypane, dokładnie tak.
Jest już zasypane.
Gdzieś tutaj widać jeszcze kawałek rurki, takich dwóch rurek pomarańczowych.
Tak, o.
To jest, to jest instalacja wentylacji basenowej, yy, która idzie, okala tak naprawdę całe to pomieszczenie yy, i, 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 i podłączona jest z tymi wyciągami, które znajdują się takie szyny aluminiowe.
Wentylacja basenowa, chodzi o to, tak, tylko że yy, rozumiem, że nie twoja, ale wytłumaczmy może, jakby ktoś ciekaw, ciekawości będzie chciał basen mieć w domu.
To nie była moja.
No, mając basen, tyle wody w domu, musimy to osuszać odpowiednio, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Musi wentylować, musi tutaj, tak jak wystają te drugie, grube rury, musi wyciągać e, wilgotne powietrze, musi je zasysać, musi tutaj bardzo dobrze działać, ale też rekuperacja.
Dokładnie. Nie, tutaj nie ma.
Nie jest wpięte do rekuperacji, jest osuszacz.
Nie jest rekuperacji, jest osuszacz, dokładnie tak.
Mhm.
Raczej nie łączy się tych instalacji domowych z takimi, i ponieważ no, sama różnica wilgotności jest po prostu bardzo...
Czyli dlatego też ten łącznik, znajdujemy się w innym domu.
Tak, znajdujemy się...
Tak jakby jest łącznik, w którym my tu jesteśmy w takiej śluzie, tam jest dom, tutaj jest drugi domek z basenem, z sauną, już tam głębiej nie wejdziemy, bo ThermoWhite jest świeży, nie damy rady.
Dokładnie. Dokładnie.
Powiem, że można chodzić w tej temperaturze tak jak jest, to już instalator, który będzie robił podłogówkę, czyli wy, będziecie mogli chodzić po tym materiale za dwa dni, żeby w tych miejscach, gdzie się głównie przechodzi, się nosi materiały, żeby wyłożyć je jakimiś dodatkowymi płytami, bo ThermoWhite się wykrusza przy nacisku punktowym nóg.
Zetrze, okej. Okay. My wchodzimy i kładziemy naszą matę.
No, kładzie, wchodzicie, kładziecie, kładziecie matę.
Jakby jak najszybciej może skorzystamy, jeśli się uda, z okien, żeby z tamtej strony sobie je podać, żeby je po prostu położyć i, i, i nie kruszyć waszego materiału.
Żeby nie wychodzić z tych głównych miejsc.
Instalatorzy chodzą, montują ogrzewanie podłogowe, potem przychodzą wylewkarze. Żadni inni elektrycy, tutaj właściciel, wszyscy nie chodzą, nie, nie, nie grzebią nogą, bo nie tędy droga. Nie? Tu ma, właściwą warstwą nośną jest wylewka betonowa i wszyscy dążymy do tego, żeby wylewkarz tutaj to wszystko przycisnął, nie?
Dokładnie. Okej.
No i cóż, no w zasadzie jak moglibyśmy się jeszcze Wam tutaj zaprezentować. Radek nie chce wyjść z basenu i sauny. Radek, czemu z basenu nie wyjdziesz i sauny? Bo mi dobrze tu. Dobrze mu, na... musicie... On, on chce chałupę z basenem i sauną, wtedy będzie siedział w rogu. <laughs> Ale wyjdziesz dzisiaj stąd, wyjdziesz z tego basenu, bo tu siedzicie, jest godzina czternasta trzydzieści, wy z basenu nie umiecie wyjść. Słuchajcie, tu jest basen, a tam jest reszta domu. No i oni nie umią wyjść z tego basenu i z tej sauny. No, tu już weszli. Moi ludzie nie mogą wyjść z basenu i sauny. Możecie powiedzieć dlaczego?
Na wakacjach chyba.
W wakacjach są, nie w pracy. A wy jesteście gdzie?
No my niestety nie jesteśmy na basenie, my jesteśmy w łazience.